E-Izba Studio. Rozmowy o handlu elektronicznym. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym e-Izba Studio, czyli podcaście Izby Gospodarki Elektronicznej. Dzisiaj będziemy rozmawiać o, jak mi się wydaje, bardzo wciągającym, może nawet i sexy temacie, jakim jest metaverse, a dokładnie metaverse w e-commerce. Do tej rozmowy zaprosiłem pana Krzysztofa Ślęczkę, dyrektora w Accenture, który odpowiada między innymi za Digital Commerce. Dzień dobry, panie Krzysztofie, bardzo, bardzo miło mi pana gościć.
Dzień dobry i dziękuję bardzo za zaproszenie.
Rozpocznijmy od ustalenia tego, do czego teraz najczęściej przydaje się metaverse, do czego jest używany. Ja mam jakieś podpowiedzi, ale nie wiem, nie będę do nich sięgał, po prostu od razu posłuchamy eksperta.
Dobrze. A Metaverse tak naprawdę, to może zacznijmy od tego, czym jest Metaverse, tak? Zanim dojdziemy do tego, do czego on jest i przez kogo on jest używany. Metaverse w Accenture definiuje jako Metaverse continuum, tak? To już nie jest jeden, dwa czy trzy światy i to nie chodzi o ten jeden, pierwszy czy drugi świat, ale tak naprawdę o to, jak te spektrum tych wszystkich światów wpływa na nas, na naszą rzeczywistość i jak my z tą rzeczywistością będziemy w przyszłości funkcjonować. I gdzie ten metaverse jest wykorzystywany naj-, najczęściej? Obecnie prawdopodobnie najczęściej są to gry, aczkolwiek widzimy już, że znajduje również bardzo szerokie zastosowanie w biznesie. W biznesie poprzez wykorzystanie chociażby naszych cyfrowych bliźniaków, tak, o których mam nadzieję będę mógł gdzieś tam chwilę jeszcze trochę później opo-, poopowiadać, do usprawniania procesów biznesowych, do tak naprawdę poprawiania wydajności pracowników, ale to, co nas jako konsumentów pewnie najbardziej interesuje, to jest to, w jaki sposób my możemy z tym metaversem funkcjonować i wchodzić w interakcję, to chociażby poprzez e, doświadczanie nowego rodzaju zakupów, tak, czy prowadzenie zakupów w nowym, e, w nowym świecie, e, to w jaki sposób my możemy uczestniczyć w różnego rodzaju eventach prowadzonych na żywo. To jest zupełnie nowy kanał, który tak naprawdę jeszcze przed istnieniem metaversum no istniał w bardzo płaskiej postaci, tak? I to najczęściej odtwarzanej gdzieś na YouTubie czy na innych kanałach streamingowych. A, i to jest, wydaje się, ta, ta, też, też ta wielka zmiana, którą metaverse może nam przynieść, czyli to zagłębienie się w ten świat rzeczywisty.
Metaversum Continuum, to już musimy zapamiętać z tego, co się dowiedzieliśmy, jakiego sprzętu wymaga.
Tak.
Mówi pan o, o popularnych serwisach streamingowych, no do tego potrzeba po prostu zwykłego laptopa czy komórki, a, a czy to wymaga jakiegoś bardzo zaawansowanego sprzętu?
Znaczy tutaj bym podzielił to na dwie części. Po pierwsze tą część, która nam pozwoli, która tworzy metaverse, tak? Bo to jest ta zaawansowana technologia, która jest nam potrzebna i która nomen omen ciągle ewoluuje, e, która jest potrzebna, żeby ten metaverse faktycznie istniał i faktycznie był coraz bardziej popularny. I tu mówimy o technologiach takich jak Wirtualna rzeczywistość, sztuczna inteligencja, blockchain, N F T, przetwarzanie brzegowe, pięć G, czy tak naprawdę wszystkie te nowoczesne technologie, które cały czas się tworzą i cały czas ewoluują. I z drugiej strony mamy technologie dostępowe, tak? Czyli wszystkiego rodzaju headsety V R, które zakładamy sobie na głowę, żeby zanurzyć się w tej wirtualnej rzeczywistości, ale też laptopy, też nawet nasze komórki, które w pewnym stopniu pozwalają nam w ten metaverse wejść.
Dlaczego metaverse będzie nowym narzędziem biznesu? Dlaczego to może być, pozwoli pan, że nawiążę do, do tego, co pan powiedział, kontinuum dla, dla biznesu.
Mm. Ja bym powiedział, że nawet metaverse już staje się, to nie, nie będzie, a już staje się nowym narzędziem dla biznesu. Tak? Już widzimy pierwsze zastosowania technologii metaversowych, chociażby takich technologii jak HoloLens dostarczane przez, przez Microsoft, które pozwalają nam nałożyć obraz wirtualny na naszą rzeczywistość, tak? Czyli rozszerzyć tą rzeczywistość, którą widzimy i którą, którą operujemy. I to już znajduje faktyczne zastosowanie. Tak? Czy mówimy tutaj o, o przemyśle, tak? Chociażby który, czy o budownictwie, czy o projektowaniu, które pozwala na budynek na przykład nanieść wirtualną rzeczywistość, chociażby siatki energetycznej, czy planowanych, planowanej infrastruktury, która ma w danym pomieszczeniu się znaleźć, dzięki czemu możemy w łatwiejszy i bardziej intuicyjny sposób też sobie po pierwsze nawet nie wyobrazić, a zobaczyć, jak to będzie faktycznie w rzeczywistości wyglądało, ta nasza inwestycja, czy też wyłapać błędy, a, albo nawet spróbować coś zoptymalizować w tym wirtualnym świecie, bo wiadomo, że optymalizacja, wiadomo, że eksperymentowanie i jest łatwiejsze wirtualnie i tańsze wirtualnie niż prowadzenie takich czynności na żywym organizmie, a następnie borykanie się z różnego rodzaju błędami. To jest też usprawnienie procesów produkcyjnych, tak, które już teraz też widzimy, dzięki właśnie zastosowaniu technologiom takich jak cyfrowe bliźniaki, które pozwalają nam tak naprawdę w pełni zwirtualizować, cyfro-, ucyfrowić rzeczy materialne, tak? Czyli na przykład taśmę produkcyjną, fabrykę, czy coś, co do tej pory istniało tylko i wyłącznie w świecie rzeczywistym i w świecie wirtualnym starać się to usprawniać, czy przeprowadzać jakąkolwiek związaną z tym innowacyjność.
Intuicja podpowiadała mi właśnie, że wspomni pan o cyfrowym bliźniaku. Czy, czy jeszcze tutaj mhm. będziemy rozszerzali to zagadnienie, czy y, jak na razie do wyczerpania tematu cyfrowy bliźniak w metaversie to wystarczy?
Że cyfrowy bliźniak w metaverse jest bardzo szeroki, wydaje mi się, temat i on to nie tylko ma zastosowanie do, do maszyn czy sprzętów, ale też do ludzi. Tak? Możemy sobie wyobrazić, że w niedalekiej przyszłości my będziemy mieli swoich cyfrowych bliźniaków. Oczywiście do tego jeszcze jest potrzebna do tego bardziej zaawansowana technologia niż, niż mamy teraz, żeby w pełni odwzorować nas jako ludzi w tym cyfrowym świecie.
Ale to jest, czy wydaje się, że to jest no, nieunikniona przyszłość, która czeka nas wszystkich, że będziemy mieli swoich awatarów, którzy będą mieli nie tylko nasz wygląd, ale również nasze chociażby dane medyczne, tak? Które dzięki czemu właśnie cała ta medycyna wirtualna czy telemedycyna będzie też mogła w jakiś sposób łatwiej dotrzeć do ludzi.
I po tym wstępie przejdźmy już do, do głównego tematu rozmowy, czyli do metaversu w e-commerce. Jak pan widzi, jak, jak to zadziała? To znaczy, co, co się wydarzy najpierw? Jakie są tutaj kroki milowe, żeby, no żeby się okazało, że, że e-commerce korzysta na, na, na tym, na tym zaawansowanym narzędziu?
Jak to będzie wyglądało, to pewnie czas pokaże, bo jesteśmy jeszcze na bardzo wczesnym stadium czy etapie rozwoju. Mamy już jednak pierwsze przykłady wykorzystania technologii metaverse do, do, w celach e-commerce'owych czy w celach handlowych. Tak? Metaverse ma na celu zasypanie tej dziury, która istniała między światem wirtualnym a światem rzeczywistym. Ma na celu połączenie tych dwóch światów. Tak? I tutaj właśnie wydaje się, że Metaverse będzie tym game changerem, jeżeli chodzi o spopularyzowanie jeszcze większe e-commerce, mimo że on już jest bardzo popularny. Jeżeli chodzi o samo zastosowanie Metaverse, no to, to już mamy pierwsze przykłady tego. Tak? Firmy otwierają swoje cyfrowe odpowiedniki czy swoje sklepy w Metaverse, chociażby takie firmy jak, jak Nike, gdzie można zakupić sobie już swoje wirtualne buty w, w Nikelandzie. Widzimy też, że firmy między innymi fashion, fashion zaczynają pojawiać się coraz bardziej intensywnie w, w świecie Metaverse. Chociażby firma Gucci, która otworzyła swój Gucci Gardens. W dwa tygodnie odwiedziło go ponad blisko dwadzieścia milionów ludzi. To, to już jest znaczący, znaczący wolumen. Więc widać, że te światy zaczynają się przenikać, aczkolwiek wydaje mi się to, co istotne, że Metaverse też otworzył nowy kanał e-commerce'u, tak? Czyli zakupy na potrzeby metaversum w samym metaversum. I to jest znowu przykład firmy Gucci, gdzie została sprzedana cyfrowa wersja torebki na potrzeby tylko i wyłącznie metaversu za cenę większą niż jej fizyczny odpowiednik.
Czy ta torebka była ładna?
To już pozostawię <laughs> ocenie indywidualnej.
<laughs> Ocenię tak, tak. <laughs> Tych, którzy kupowali, tych, którzy sprzedawali, prawda? Jeśli tak jest, to... A może zacznijmy od tego, jak w ogóle nazwać e-commerce w metaversie. Ja się nad tym zastanawiałem i czy to może być na przykład cross-commerce. Spróbujmy trochę pofantazjować, czy to po prostu będzie e-commerce w metaversie.
Jeżeli miałbym pofantazjować, to wydaje mi się, że to będzie po prostu commerce, tak? Bo celem metaversum jest jednak zacieranie tych granic między światem wirtualnym a, a rzeczywistym. No, więc będzie to pewnie po prostu handel.
Jasne, <laughs> jasne, jasne. E, Powiedział pan o tym, że, że już, już sklepy zaistniały w, w, i, i marki, te znane duże światowe marki zaistniały już w metaversie. Jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o czas i możliwości mniejszych biznesów? Czy możemy sobie wyobrazić, że, że firma, jednoosobowa działalność nawet, która sprzedaje na platformie w Polsce, czy znajdzie tam dla siebie w ogóle przestrzeń, miejsce do rozwoju, czy to będzie uzasadnione biznesowo?
To znowu jest, jesteśmy na bardzo wczesnym etapie rozwoju jeszcze metaversum, tak? Firmy dopiero testują to rozwiązanie, sprawdzają, w jaką stronę z tym rozwiązaniem można pójść, czy to będzie bardziej sklep, czy to będzie bardziej przestrzeń wystawowa, czy bardziej przestrzeń do zrobienia różnego rodzaju eventów, które będą budowały naszą, nasze zaangażowanie jako klientów, czy lojalność z nami jako, jako z klientami. Więc tak naprawdę to zobaczymy, tak? To, to czas pokaże, ale wydaje się, że tak jak w przypadku większości technologii, które już w jakiś sposób, z których już w jakiś sposób korzystamy na co dzień, to, co potrzebne jest, żeby metaversum stało się coraz bardziej potrzebne, to jest szeroka adopcja tego rozwiązania. Tak? Szeroka adopcja powoduje, że spadają też koszty związane z tym rozwiązaniem, w związku z czym staje się ono coraz bardziej i łatwiej dostępne dla, dla mniejszych organizacji, nie tylko wielkich międzynarodowych korporacji, które pojawiają się w, w metaversum do tej pory.
Wspomniał pan o tym, że to jest brakujący element, jeśli chodzi o, o handel w ogóle, właśnie commerce. I też myślę o tym, czy to należy traktować tak jako coś, co będzie kolejnym obniżeniem progu wejścia w ogóle do, do handlu. To znaczy, czy metaverse pozwoli firmom, które jeszcze nie szeroko sprzedają w internecie, że właśnie to zaczną robić?
Ja bym spojrzał na to chyba troszkę z innej perspektywy. To nie będzie, może, może niekoniecznie z, będzie łatwiej, taniej, ale będzie więcej możliwości, bo będziemy mogli sprzedawać chociażby tylko cyfrowe produkty. A weźmy pod uwagę, że w większości wypadków wytworzenie cyfrowego produktu jest tańsze i prostsze niż faktyczne fizyczne wyprodukowanie go w naszym rzeczywistym świecie. Tak? Nie mamy wielkiego łańcucha dostaw, które wiemy, że w ostatnim czasie też były nadwyrężane przez różnego rodzaju pandemie czy, czy, czy inne wydarzenia geopolityczne. W świecie metaversu nie mamy tych problemów. Tak? Jesteśmy ograniczeni tak naprawdę tylko do naszej kreatywności, do tego, co chcemy stworzyć, w jaki sposób chcemy to sprzedać. Więc czy będzie łatwiej? Pewnie będzie łatwiej. Czy będzie łatwiej wejść obecnym firmom, które pracują w e-commerce, w szersze kanały sprzedaży? Pewnie łatwiej, ale ci, którzy nie, nie korzystają z tego e-commerce'u obecnie, E, czy będzie im łatwiej wejść w metaverse? Myślę, że będą za-, musieli zacząć najpierw od pierwszego, pierwszego kroku wejścia w e-commerce.
A jeśli chodzi o same o waluty, o waluty, które, które będą obowiązywać w metaversie, czy to jest to takie proste przełożenie, że załóżmy dolar, euro, czy nasza złotówka, jeśli się utrzyma wciąż w, w Unii Europejskiej, czy to będziemy nimi właśnie płacić, czy tam będzie zupełnie coś innego, inne formy płatności też?
To jest bardzo <laughs> dobre pytanie, na które nie wiem, czy ktokolwiek teraz zna odpowiedź, dlatego że widzimy mnogość tych cyfrowych walut, która występuje. Tak? Chociażby po, od, od Ethereum, po Bitcoiny, poprzez platformy wirtualne poszczególnych metaversum, które operują na, w danym metaversum. Tak? Chociażby sam, na Sandboxie mamy inną platformę niż, niż, na, niż na Robloxie, czy nawet w Decentralandzie. Więc e, ma, są też pomysły banków centralnych na stworzenie e, cyfrowych, cyfrowych walut, więc wydaje mi się, że na to pytanie jest dużo za wcześnie, żeby próbować w ogóle odpowiedzieć.
Ale proszę przyjąć zaproszenie już teraz na rozmowę w tym temacie, dobrze, jeśli będziemy wiedzieć cokolwiek więcej.
Dobrze, dziękuję.
<laughs> Natomiast teraz spróbujmy się pozachwycać metaversem jako klienci. Też może odwołamy się do wyobraźni klientek. A może nie ma sensu się zachwycać, bo wciąż jest za wcześnie, żeby coś powiedzieć. I tutaj myślę o, po prostu o U X, o, o Customer Experience. Czy mocno się to rozszerzy? W jaką stronę to pójdzie? Czy może pan nam też tutaj trochę opowiedzieć?
W jaką stronę to pójdzie, to pewnie będzie zależało od tego, w którą stronę klienci będą chcieli, żeby to poszło. Tak? Widzimy teraz na tych platformach typu Roblox, Decentraland, że faktycznie ta grafika jest bardzo taka animowana, tak? Ale też są pewne próby podejmowane przez firmy takie jak MetaHero, które próbują odzwierciedlić faktycznie naszą postać ludzką jak najbardziej realnie w świecie, w świecie cyfrowym. E, W którą stronę to pójdzie, zobaczymy, tak? Oczywiście potrzebny jest do tego jeszcze rozwój technologii, żebyśmy mogli i animacji, tak? Weźmy pod uwagę, że nogi w metaversum pojawiły się dopiero bodajże w zeszłym tygodniu, tak? Na platformie, na, na platformie Meta. Także ta platforma cały czas ewoluuje, ale jeżeli patrzymy na to z punktu widzenia klienta, to wydaje się, że są pewne korzyści wynikające z tej platformy. Myślę, że chociażby możliwość znowu dla branży fashion, tak? Wirtualnego przymierzenia ubrań, które potencjalnie potem możemy kupić sobie w świecie rzeczywistym, na naszym awatarze, który będzie naszym odzwierciedleniem jeden do jednego, miejmy nadzieję w przyszłości, pozwoli nam lepiej, fajniej dobierać, dobierać ubrania w rzeczywistości, ale też weźmy pod uwagę drugi kanał, czyli kanał całkowicie cyfrowy, całkowicie rzeczywisty, czyli ludzie już widać, że kupują rzeczy na potrzeby tylko i wyłącznie użytku wirtualnego. Tak więc to będą dwa może połączone, a może Nie, ze sobą kanały.
A czy firmy nie powinny obawiać się tego, że ludzie sami zaczną tworzyć, tworzyć ubrania, tak jak kiedyś w dawnych autarkiach po prostu społeczności żyły na zasadzie samowystarczalności? Czy metaverse podsunie takie rozwiązania? Czy będzie re-commerce, czy brecommerce?
Wydaje się, że będzie możliwe e, tworzenie jak najbardziej. Firmy nie powinny się tego obawiać. Tak? Taka jest kolej rzeczy, że ludzie też tworzą swoje rzeczy, z którymi potem próbują gdzieś wyjść na rynek szeroko. Jednym się to uda bardziej, innym się to uda mniej, ale to jest, mamy dokładnie tą samą sytuację w świecie rzeczywistym. Tutaj będzie sytu- różnica tylko taka, że łatwiej będzie osiągnąć pewnie większą skalę. Tak? W świecie rzeczywistym nie mamy ograniczeń, jeżeli chodzi na przykład o materiały produkcyjne, które będą nas ograniczać. Tak? Czyli osoba, która stworzy takie dobro cyfrowe, będzie mogła je wyprodukować, czy w cudzysłowie wyprodukować, w znacznie większej liczbie sztuk, niż mogłaby to zrobić faktycznie w swoim domowym zaciszu, yy, pracując na własnej maszynie, w cudzysłowie.
No i chyba też odpada kwestia chociażby odpadów, bo wystarczy tylko kliknąć kosz i, i po prostu i rzecz znika.
Dokładnie.
<laughs> Coś jeszcze możemy powiedzieć właśnie w tym obszarze customer experience, ale może też już z wykorzystaniem dla biznesu. Jak pan sądzi, czy to pozwoli zwiększać sprzedaż? Ta oferta będzie szersza, większa, właśnie może bardziej skustomizowana?
No jest kilka aspektów. E, oferta będzie szersza, większa, chociażby przez to, że będziemy mieli nowy kanał dystrybucji, czy nowy kanał sprzedaży, tak? Czyli ten kanał wirtualny, w którym będziemy sprzedawać tylko i wyłącznie te dobra wirtualne na potrzeby świata wirtualnego. Ale też, co istotne, pozwoli dotrzeć do nowego grona klientów, do którego obecnie firmy komunikujące się w sposób standardowy mogły nie docierać lub mogły mieć problem z dotarciem. Tak? Należy wziąć pod uwagę, że w dwa tysiące trzydziestym roku jednak większość pracowników czy siły zakupowej na rynku będą, będzie reprezentowana przez milenialsów i pokolenie Z, czyli osoby, które są tak zwanymi digital natives. Więc te osoby, one się urodziły już w tym cyfrowym świecie, one są z nim, tak naprawdę funkcjonują w nim na co dzień. Dla nich to nie są obce rzeczy. Tak? Wiemy już, że już od jakiegoś czasu ludzie na całym świecie wydają naprawdę duże pieniądze na zakup wirtualnych przedmiotów, chociażby w grach. Tak? I to nie jest kwestia metaversum, bo takie rzeczy działy się jeszcze przed powstaniem oficjalnego metaversum, chociażby w grze World of Warcraft, gdzie ludzie kupowali przedmioty, czy w innych grach jakieś, jakieś rodzaju skórki za grube dolary.
No, to rzeczywiście się dzieje. Mogę, mogę potwierdzić, że mój syn wciąż właśnie kupuje w jednej z platform, o której pan wspomniał w naszej rozmowie, kupuje skórki, wyposażenie dla swojej postaci i ma z tego niezłą zabawę, absolutnie mu w tym nie przeszkadzam. <laughs> I czy to będzie tak, że każdy, każda będzie mogła założyć firmę i zacząć sprzedawać rzeczy, które wyprodukuje w metaversie? Nikt nie będzie przeszkadzał, nie będzie tam żadnej ingerencji, załóżmy, organu podatkowego?
Myślę, że jest kwestia czasu i wszystkie rzeczy, nawet nowe, nawet bardzo innowacyjne, wymagają pewnego rodzaju regulacji czy, czy spojrzenia na nie z perspektywy chociażby ochrony danych osobowych, z perspektywy bezpieczeństwa. I jeżeli fakty- wraz ze wzrostem popularności metaverse, wydaje mi się jednak, że będziemy świadkami prób pewnego uregulowania tego, tego świata. Musimy wziąć pod uwagę, że wchodzimy w metaverse z naszymi nawykami z życia codziennego, a nie każdy z nas ma te nawyki, nazwijmy to, dobre. Tak? Są osoby, które też mogą wchodzić w metaverse w celu nie do końca zgodnym z prawem.
I na koniec zapytam już tylko o to, czy czuje pan, odczuwa pan przyjemność wchodząc do, do metaversu?
Odczuwam ciekawość, <laughs> powiem szczerze. Jest to, jest to naprawdę ciekawe doznanie. Aczkolwiek e, wydaje mi się, że lepiej by było to pytanie skierować chociażby do naszych pracowników w Accenture, bo my jako firma wykorzystujemy metaverse szeroko w procesie onboardingowym. I to jest może jeszcze jedna też rzecz, którą warto wspomnieć na koniec, że firmy takie jak, właśnie, jak nasza firma korzystają z metaverse już od, już od pewnego czasu. Przeszkoliliśmy w metaverse już ponad sto pięćdziesiąt tysięcy pracowników właśnie w okresie pandemicznym. A I wydaje się, że właśnie jedną z tych szans biznesowych, yy, którą tworzy metaverse, oczywiście poza handlem, poza nowymi kanałami sprzedaży, po, poza nowymi dobrami, które będziemy mogli sprzedawać w świecie cyfrowym, jest też możliwość podnoszenia kompetencji, czy lepszego podnoszenia kompetencji pracownikom dzięki lepszym prowadzeniu szkoleń. Są badania, które pokazują, że dzięki zastosowaniu technologii V R zapamiętujemy o ponad trzydzieści procent lepiej materiał niż tylko na podstawie zwykłego wideo. Jest to dla nas szansa.
I na pewno na zreformowanie szkolnictwa.
Szkolnictwo też, tak.
Ale to jest już temat na osobną rozmowę. Bardzo, bardzo dziękuję. Pan Krzysztof Ślęczka, dyrektor w Accenture, który odpowiada między innymi za Digital Commerce, był moim gościem.
Dziękuję bardzo.
Paweł Oksanowicz, ja też wam bardzo dziękuję za obecność po drugiej stronie. No i oczywiście, że zapraszam na kolejny odcinek e-Izba Studio podcastu Izby Gospodarki Elektronicznej. Tak więc do zobaczenia niebawem. E-Izba Studio. Rozmowy o handlu elektronicznym.